Siema, siema, ja jestem Qwram dwadzieścia siedem i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj gramy sobie w Fortnite'a Ratowanie Świata. O, co ostatnio się zmieniło? Na pewno moc, bohaterzy. Sobie rozmiar plecaka ulepszyłem, tak samo jak i kill-off. E, nabyłem sobie kilku bohaterów i mam na przykład Dim McMurray. To jest taki bardzo fajna ni-, ninja na pięćdziesiątym pierwszym e, poziomie. Tfu, to znaczy to jest dwudziesty poziom, to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąta pierwsza moc. No i jest ten event halloweenowy teraz w grach. Tutaj też mam takie schematy. I jak wejdziemy do księgi kolekcji, ludzie, wydarzenia, zejdziemy sobie na sam dół. To mamy uczestniczy, uczestnicy balu przebierańców. To tutaj mamy różne takie zadania. I mamy legendarne pustaki przebierańcy. Już dwóch mam. I ostatnio wyleciała mi właśnie czachomiotka z tych koszmarlam. I co za to mamy? Dynietnicę. Tak, schemat na dynietnicę. Oprócz tego, nie wiem jakim cudem, w sklepie, w przedmiotach mamy grabarza, na którego dzisiaj dość długo zbierałem złoto, ale mamy. Tak więc dzisiaj powiedzmy, że kupujemy te dwie bronie. Zanim to, to sobie odbierzemy dwie koszmarlamy, taki opening. I żeby nam coś dobrze, dobrego wleciało, to zostawcie łapkę i subskrypcję.
Lamy to takie niebiańskie wielbłądy.
No i ro-, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć żadnego innego ciekawego odcinka.
Adios!
Dobra, mamy ten zombiaka. Salwę burtową to ja mam legendarną. Też epickie. Okej, epicki ocaleniec. O, do wyboru. Mm. A niech będzie rubieżnik. O! Kiedy wczyni sokole oko. No nie wiem. To weźmy tą. Zobaczymy, kto to jest. Aha, to ten. Dobra. To też mam. No dobra, i to tyle. Mm, to na recykling. No dobra, rewelacji nie było. To może teraz się uda.
O, trójstronny atak. Przebo...
Przebojowy pomysł.
Lama w drodze!
To na recykling już to widzę. No nie ma chyba jakiegoś genialnego lutu. Tego już mamy. O, legendarne coś. No, przynajmniej tyle. Mroczny bęben, tylko nie wiem, czy już nie mam takiego czegoś. Sobie odprawimy.
No i to też zobaczymy potem. Dobra. Mamy jakichś tu nowych, e, obrońców też mamy. Ich to w ogóle mam strasznie dużo. Bohaterowie. To mam tego. Hmm. Schematy. Co tu mamy? Ten mroczny bęben i to. Strapów tu mi się chyba powtarza. Nie, tylko rzadkość. Dobra, i teraz tak. To jest to mroczny bęben. Aha, dobra, to miałem epickie. No to spoko, to warto zawsze mieć. Schematy dobre, ale zaraz tutaj wbijają dwa nowe. Tak więc księga kolekcji, ludzie wydarzenia, uczestnicy balu przebierańców, legendarne pustaki przebierańcy, czachomiotka. Lecimy. Dobra, mamy to. Dynietnica, schemat. Mamy to. Słuchajcie. Dobra. Nie wiem, czy tylko, czy, czy to tylko na halloweenowe, na, halo, na halloweenowe, ale mniejsza o to. Mamy schemat na <laughs> dynietnicę. Ulepszamy sobie chyba jak możemy. No, jakoś bardzo dużo nie możemy. To ten. Coś musimy wywalić. Nie wiem, za to ile dostaniemy. Do schematu tyle. Generalnie od razu sobie zrobimy mały recykling. To, co nam niepotrzebne, bo takich przedmiotów jest dużo. Okej, to. To. Dobra, P D schematu. Bo to jest dla nas ważne. Okej, to nam się powtarza. To jeszcze to. No i dobra, to chyba wszystko. Chociaż to epickie, no. No to tyle. Dobra. I lecimy jeszcze po grabarza. <clears throat> Kupujemy grabarz miedź. Na razie na miedź. Się na razie to raczej też będę miał na miedzi. No ale mamy. Dynietnica, grabarz. W sumie crafting taki sam. Ja w sumie mam mało amunicji. Ta jest strasznie droga, ale sobie ją tak czy siak musimy wytworzyć. Dobra. No i teraz tak, upgrade'ujemy sobie. Co najpierw? W sumie najpierw bym chyba dyńkę. Dobra, na dwudziesty szósty. I teraz grabarzyk na dwudziesty szósty. Na razie ewoluować tego nie będę, chyba.
To potem będzie na to. Nie, na razie niech będzie na miedź. No i tak, jestem bardzo zadowolony z tego. Dynietnica i grabarz, jak najbardziej polecam. Damage dosyć dobry. Tutaj mam lepszy, ale to ma po prostu większy poziom. Czyli od razu sobie to może skraftujemy. No, a jak będziemy potrzebowali, to skraftujemy. To oba ma na ogień, tak więc bardzo fajnie. No i tak, może z tych koszmar nam lód nie był jakiś dobry, ale za to mamy grabarza i dyńkę. To w ogóle wiele osób mówiło i twierdziło, że to już jest nie do zdobycia, a jednak proszę bardzo, na dzień dzisiejszy jest to możliwe. Tak więc jeśli macie złoto, to szybko lećcie do sklepu z przedmiotami i wykupujcie, póki jest, bo nie wiem, na jak długo to będzie. Tak samo w księdze kolekcji, nie wiem, czy to jest ciągle, może jest, ale też ja bym na waszym miejscu jak najszybciej to sobie zrecyklingował, żeby to zdobyć. A więc mam nadzieję, że wam się podobało. To by było na tyle. No i co? Powodzenia!